Wczesną wiosną w ogrodzie kłębi się ptaków i bywają lata, kiedy mamy w nim pełno czyży. Czyży, ja nie lubię tej nazwy. Kiedyś te małe ptaszki nazywano czyżykami i według mnie do czyży pasuje o wiele lepiej nazwa czyżyk. Malutki, żółty, sympatyczny ptaszek. Czyżyki przylatują całymi stadami. To są te stada, które widzę rozgadane zimą w lesie, jak objadają szyszeczki olch, a kiedy tam pokarm się kończy, to przylatują tutaj do mnie na różnorakie ziarna. Te stada wyglądają tak, jakby panował w nich kompletny chaos. Natomiast tak nie jest, bo panuje w nich ściśle określona hierarchia. Jeżeli się przyjrzycie czyżom, albo jak wolicie czyżykom, to dostrzeżecie, że żółte samce mają taką czarną bródkę, taki czarny śliniaczek. I im jest ona intensywniejsza, im czarniejsza, tym wyższa pozycja takiego małego ptaszka w stadzie.